W górę. Dzisiaj znowu sobie gramy w Brawl Stars. No, zaczynamy z tym wszystkim. Wybierzmy sobie pole walki. O, to jest chyba fajne. Chyba to będzie takie niezwykłe. Big Start. To będzie chyba taka dziwna mapa. Z takich monet to bym się nie cieszył, powiem wam. No to zaczynamy. 100%. Ej, tu jakaś dziwna mapa taka. Nietypowa. Ona poleciała, ja mam co tu czekać. Macie, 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 macie. Do nas lecą, o macie. No niestety dziwne to było takie. No, nie widać moich nawet kolorków, jak coś jesteśmy niewidzialni. Coś nietypowe to. Widzowie, kliknijcie subskrypcję, to może się ulepszy mój standrop. Za 3, 2, 1. O, ktoś kliknął. O, ktoś kliknął mocno. Pozdro. Ktoś tu klika mocno. Dziękuję widzowie bardzo. Tylko nie postać, no. Nie, no tylko nie postać, no. Myślałam, że jakiś zadymiarz będzie nowy, ale też dobrze. To pa, widzimy się w następnym filmie, widzowie.